Cześć! Dziś będzie test na żywo i tak naprawdę pierwsze wrażenie, ponieważ będę testować lokówkę. Jest to lokówka z Remingtona, nazywa się Pearl Wand. Dzisiaj do mnie właśnie doszła ta lokówka. Pytałam się Was na Instagramie, czy byście chciały zobaczyć test na żywo tego produktu, tego urządzenia właściwie. I byłyście chętne, więc taki test zrobię. Jestem bardzo ciekawa, jak ta lokówka w ogóle działa i jak w ogóle się jej używa, bo ja nigdy nie miałam stożkowej lokówki, także zobaczymy. Myślę, że wiele z Was na pewno już ma tą lokówkę i używa, natomiast dla mnie to jest nowość, nigdy nie miałam lokówki stożkowej. Naprawdę, naprawdę jestem ciekawa, jak ona wyjdzie. Tak wyglądają moje włosy, tak świeżo myte, świeżo wczoraj wieczorem myte. Tak, są proste i zobaczymy, jak ta lokówka sobie z nią poradzi. Jeżeli chodzi o lokówkę i takie wstępne informacje, <clears throat> to co mi się rzuciło w oczy, długi kabel, naprawdę jest długi, co jest ogromnym, ogromnym plusem dla mnie, więc super. Drugą rzeczą, tutaj muszę się schylić, bo mi spadło, jest, jak to się nazywa? Osłonka, chyba ona jest termochronna, mam nadzieję. I rękawiczka, myślałam, że ona jest jakaś lepsza, jakaś termochronna czy coś w tym stylu, a to jest zwykła rękawiczka taka na zimę, taka za, wiecie, za 5 zł, więc trochę się zawiodłam, jeżeli chodzi o tą rękawiczkę, ale no zobaczymy, mam nadzieję, że jakoś w jakiś sposób będzie chroniła przed tym ciepłem. Więc włączamy, nie wiem, czy to będzie widać, pewnie nie będzie widać. 180 stopni, ja nie potrzebuję tyle. Temperatura jest od 130 do 210. Ja wezmę 140, więcej nie potrzebuję, ponieważ mam cienkie włosy, delikatne, więc taka temperatura myślę, że mi wystarczy, a jak nie, najwyżej ją jeszcze podwyższę. W ogóle nie wiem, co mam zrobić tak naprawdę. Pierwszy raz używam takiej lokówki, ale dobra. I tak, rękawiczkę już mam. Zobaczymy, ile czasu się podgrzewa. Jeszcze się tutaj nagrzewa, już czuję, że jest gorące. Ok, jest już naładowana, więc zaczynamy. Wezmę sobie tu jedną część włosów, akurat grzywkę. Widziałam, że dziewczyny tak to robiły na filmikach, więc ja też tak zrobię. Okej. Dobra. Jak na grzywkach to chyba za mocno sobie to skręciłam, ale działamy dalej. Trzymam chwilę. Czuję, że jest gorące.
No okej, może być. Nie wiem, co mam myśleć jak na razie na ten temat. Ale dobra, działam szybciej. Uuu. Ale zrobię całą głowę i już nie będę na razie gadać. Tylko przyspieszę ten film i zobaczymy, jak to wygląda na całej głowie, jak to zrobię. Wiecie co, widzę, że tych końcówek dobrze nie pokręciłam, tylko zostawiłam takie proste. Bo się bałam dotknąć tej lokówki po prostu, żeby się nie poparzyć, ale teraz delikatnie jeszcze trochę podkręcę. I tak wyszły loki. Myślę, że nawet ładnie to wygląda. A trochę mocno mi to wyszło. Nie wiem, czy zauważyłyście, ale obcięłam trochę włosy, ponieważ miałam już tak gdzieś dotąd i po prostu miałam ich dosyć totalnie. Dlatego tym bardziej teraz już są dla mnie króciutkie, jak je podkręciłam. Ale super. No, nawet ładnie wygląda, mi się wydaje, co myślicie? W ogóle jestem ciekawa, czy Wy macie też tą lokówkę? Ona jest dosyć popularna, więc myślę, że wiele z Was już powinno ją mieć. Dajcie znać, jakie są Wasze jakieś sposoby może na tą lokówkę, żeby włosy jeszcze ładniej wychodziły. Ponieważ, no ja tak jak mówię, dzisiaj jest mój taki pierwszy raz używania, więc wyszły jak wyszły. Mam nadzieję, że się loki utrzymają spokojnie przez 2 dni. Mam taką nadzieję. A jeszcze Wam nie wspomniałam, że ta lokówka kosztowała 92 zł bez przesyłki, a z przesyłką ponad stówę, coś 102 zł, coś koło tego. Więc nie jest to droga lokówka moim zdaniem, taka normalna cena, więc się skusiłam. No jak na razie jestem naprawdę zadowolona, zresztą ja w ogóle chciałam lokówkę z tego względu, że prostownicy używałam bardzo często teraz jako lokówki, nie prostowałam włosów, tylko właśnie kręciłam je, więc pomyślałam, że jednak warto kupić oddzielnie lokówkę i byłam ciekawa tej stożkowej, więc ją mam. Także koniecznie dajcie znać, co myślicie o tej lokówce. Moim zdaniem jest super. Pierwsze wrażenie jest naprawdę pozytywne. Łatwo się jej używa, nie ma problemu właśnie z użytkowaniem jej. Łatwo kręci włosy i tak. Ja używam oczywiście na 140 stopniach, tak jak Wam mówiłam, jakbym wzięła mocniejszą temperaturę, znaczy się wyższą, to myślę, że te loki by były takie intensywniejsze, natomiast ja takich nie chcę, ja chcę mieć takie delikatne, takie bardziej, wiecie, dzienne. Także to tyle na dzisiaj, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ filmy pojawiają się we wtorki i piątki, także tak, to tyle, do zobaczenia następnym razem, cześć!